Kolejnym gołębiem, którego przeznaczamy na aukcję PIGEBOOK, jest to późny szpak o numerze trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dwa. Ojcem prezentowanego gołębia jest nasz sto czterdzieści siedem. Gołąb o numerze końcówce sto czterdzieści siedem. Jest on ojcem osiemset dwanaście, gołębia z drużyny mistrza okręgu w kategorii B w zeszłym roku. I w tym roku wydał nam trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt trzy, który zdobył na cztery wkładania cztery konkursy i pierwszy konkurs na oddział, a jego brat z gniazda trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt cztery uzyskał cztery konkursy na pięć wkładań i zdobył również pierwszy konkurs na okręg z lotu Pyrzyce dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest to do nas czterysta dwadzieścia pięć kilometrów, jest to jedynka na okręg. W momencie kręcenia tego materiału nie jest, nie ma jeszcze wyników z listy radzionkowskiej, tam też będzie ścisła czołówka. Zaś matką prezentowanego gołębia jest nasza sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt sześć z dwudziestego trzeciego roku. Jest to bezpośrednia córka naszego super rozpłodowca dziewięć dziewięć sześć. Matka sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt sześć była trzecim lotnikiem oddziału w lotach gołębi młodych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zaś w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jako roczna zdobyła osiem konkursów czołowych. Zdobyła również drugi konkurs na okręg na ponad dziewięć i pół tysiąca gołębi z lotu trzysta kilometrów. Także jest to super łączenie na loty gołębi młodych, na loty do kategorii A, do kategorii B. Serdecznie polecam.